Kandydaci do Rady Powiatu w okręgu nr 1. Lista numer 3 Prawo i Sprawiedliwość. Pozycja numer 1.
Janusz Zarzeczny.
Pozycja numer 2.
Andrzej Gargaś.
Pozycja numer 3.
Wiesław Tadeusz Gomułka.
Pozycja numer 4.
Grażyna Janik.
Pozycja numer 5.
Jacek Koralewski.
Pozycja numer 6.
Marek Tyza.
Pozycja numer 7.
Małgorzata Nieznalska.
Pozycja numer 8.
Wojciech Jabłoński.
Pozycja numer 9.
Elżbieta Rogowska.
Pozycja numer 10.
Piotr Jackowski.
Pozycja numer 11.
Stanisław Cagara.
Pozycja numer 12.
Jadwiga Mastalerczyk.
Pozycja numer 13.
Andrzej Kochan.
Pozycja numer 14.
Kamila Maziarz.
Pozycja numer 15.
Stanisław Geraszek.
Pozycja numer 16.
Anna Miller.
Szanowni mieszkańcy powiatu stalowowolskiego, głosy oddane na kandydatów Prawa i Sprawiedliwości to głosy oddane na ludzi sprawdzonych i skutecznych. Wiemy, jak uzdrowić sytuację w szpitalu, wiemy, jak pozyskiwać środki finansowe na budowę dróg, wiemy, jak prowadzić oświatę. Prawo i Sprawiedliwość jest gwarancją dobrego rozwoju naszego powiatu. 16 listopada liczymy na Państwa zaufanie.
Lista numer 3 Prawo i Sprawiedliwość.